Bajeczne jeziora, tętniące życiem lasy i słoneczny wakacyjny klimat, którego nie można doświadczyć nigdzie indziej. Właśnie to sprawiło, że na miejsce budowy Marina House, naszego nowego ekskluzywnego apartamentowca, wybraliśmy pobliże jeziora Niegocin w Giżycku. To właśnie tutaj osiedla się coraz więcej ludzi zauroczonych niepowtarzalną atmosferą miejsca i wysokim komfortem życia. Nie ma w tym nic dziwnego. Wszak to jeden z najbardziej prestiżowych adresów na mapie naszego kraju. Otoczenie. Romantyczne spacery nad jeziorem, wypady z przyjaciółmi do restauracji, kawiarni, na zakupy. Lotnisko dla samolotów turystycznych położone sześć kilometrów od Giżycka. Dla tych, którzy chcą odwiedzać swój mazurski apartament, nie tracąc cennego czasu na dojazdy. Apartamenty Marina House to prestiż wykonania połączony z ekskluzywną lokalizacją. Pięciopiętrowy apartamentowiec powstał w symbiozie z okolicą, a jednocześnie wykorzystuje wszelkie nowoczesne rozwiązania obecnie stosowane. sześćdziesiąt cztery apartamenty o powierzchni od trzydziestu sześciu do dziewięćdziesięciu trzech metrów dają szerokie perspektywy do tworzenia przestrzeni idealnej dla singli, par i rodzin. Jako miejsce do codziennego życia, jak również wakacyjny apartament. Korzystając z wyjątkowego położenia apartamentów Marina House, zadbaliśmy o przestrzeń do rozwoju biznesu, projektując cztery przestronne lokale użytkowe na parterze budynku. Najbogatsza oferta apartamentów. Rutkowski Development.